O, a zapytajmy pana Gapę. Roleto! Nie, nie, więcej, Roleto, odsłoń więcej. A, jejciu. To jeszcze za mało. No proszę, Roleto, odsłoń się. A. Dziękuję, Roleto. <laughs> O, patrzcie, to brat pana Gapy, pan Gapa.
Hello.
Dzień dobry, panie Gapo. O, pan Gapa ma czkawkę. Niezła ta pana czkawka, panie Gapo.
Oh no!
O, Elmo zna jeden straszny sposób na pozbycie się czkawki. No tak.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Świetnie! <laughs> Czkawka sobie poszła! Aha, no dobrze. Panie Gapo, czy jest pan gotów na pytanie dnia?
Okay.
Świetnie. Panie Gapo, czy pan wie, jak się pisze na komputerze?
To jest komputer.
Przed panem, panie Gapo.
Jak się pisze na komputerze?
Śmiało, panie Gapo. <laughs> Co pan robi?
Nie potrzebuje pan do tego papieru i długopisu. Nie, nie!
Panie Gapo, nie o to chodzi. Niech pan użyje komputera.
Niech pan włączy komputer. O, tak, super! Włączył komputer.
Pan Gapa włączył komputer. A teraz niech pan coś napisze. Ha, to jest myszka.
Niech pan położy myszkę na stole. Myszka nie jest do głaskania, tylko do klikania. Niech pan uderza w klawisze klawiatury. Uda się panu. Brawo!
Udało się, panie Gapo, to jest literka N. Napisał pan na komputerze N. Tak. <laughs>
Świetnie, panie Gapo! Pan Gapa pisze!
Spodobało mu się.
Znów pan Gapa! Zaraz, zaraz, nie tak szybko! Panie Gapo! Panie Gapo!
Nic panu nie jest?
Nic się panu nie stało?
O, no nie. O,